Witajcie, witajcie moi drodzy, zobaczcie, co tutaj pan Krzysiek ma na swoim rancho. Witajcie moi drodzy, z tej strony Krzysiek z firmy Remont for You. Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj wyjątkowo nie z garażu, nie z budowy, ale z mojej kotłowni. Będzie taki krótki vlogasek, będą jakieś refleksje, z, no, z którymi się z wami podzielę, aczkolwiek no, myślę, że nie wszystkich to interesuje, a w sumie mnie nie interesuje, że niektórych to nie interesuje, tak więc siedzieć i oglądać. I teraz tak, yy, jestem w mojej kotłowni, dlatego, bo szykują się tutaj yy, pewne zmiany. Yy, Powiedziałbym, że na lepsze, aczkolwiek patrząc, co się dzieje yy, u nas w kraju i za granicą, no to już do końca sam w to nie wierzę, że <laughs> to będą zmiany na lepsze. Aczkolwiek no będą zmiany. Dwa lata temu nagrałem film z tej kotłowni. Film nosi tytuł Czy ogrzewanie peletem się opłaca? E, Ogólnie dobrze się klika. Co ciekawe, zaczął e, z powrotem dobrze się klikać, bo on jakiś umarł na jakiś czas i teraz na przełomie e, stycznia, grudnia, na początku tego roku z powrotem jakby algorytm go wrzucił do tej swojej betoniarki algorytmowej i z powrotem zaczął się mielić. No uważam, że to jest w sumie chyba spowodowane tym, że ludzie po prostu szukają jakichś tam no, alternatywnych źródeł, źródeł ogrzewania, tanich źródeł ogrzewania i ludzie się zaczynają tym interesować i być może akurat po prostu kliknęli, tak? Czyli, czyli jest jakieś zapotrzebowanie na to. I w tamtym filmie sprzed dwóch lat powiedziałem, że jeżeli będę miał możliwość podłączenia się do sieci gazowej, no to się podłączam i ten kocioł wylatuje i w jego miejsce wlatuje kocioł gazowy. Sieć gazowa jest, skrzynkę mam już przed domem. W sobotę przychodzi kolega, robi przyłącze i tak jak powiedziałem, no słowa w sumie dotrzymuję, czyli przeskakuję na kocioł gazowy. W ogóle to kocioł już zakupiłem sobie, sorry tutaj za ten bałagan, kurz i tak dalej, ale na spontanie nagrywam to wideo. Kocioł gazowy już kupiłem trzy miesiące temu, jest to kocioł Immergas. Nie pamiętam modelu, ale, ale, ale pewnie zobaczycie tutaj filmy z tej kotłowni, kotłowni z przebudowy. Mam nadzieję, że kilka fajnych filmów uda się nakręcić. Kocioł będzie sobie wisiał tutaj, pod spodem będzie aparatura taka grupowo-pompowa, czyli sprzęgło. Tą całą amatorszczyznę <laughs> rozbieram z powrotem i przerzucam tutaj. Tak więc tak sobie to zaplanowałem, czyli, czyli będą jakieś tam przeróbki. I tak to wygląda, tak? Tak to wygląda. I teraz tak, W sumie, no tak jak mówię, no słowa, słowa dotrzymuję, dążyłem do tego, żeby, żeby ten kocioł, że ogrzewanie gazowe było. Dużo osób pytało tam na live'ach, jak tam z tym gazem, albo, albo, albo się pytała, jak to jest możliwe, że innym odmawiają przyłączenia gazu, a ja mam, tak? Czy ja jakieś mam układy, czy dlatego, że jestem gwiazdą, nie wiem, nie wiem, ale <laughs> słuchajcie, no ja generalnie odpowiadając na te pytania, dlaczego ja mam, a inni nie mogą mieć, ja podpisywałem umowę już ponad półtora roku temu. Tak więc jeżeli tylko była możliwość tutaj podpisania umowy, że jest prowadzona nowa nitka i tak dalej, i tak dalej, no to po prostu biegiem do y, gazowni i podpisałem umowę, tak? Niestety w przeciągu tych dwóch lat, jak nagrywałem to wideo, kilka rzeczy się y, zmieniło. Przede wszystkim <laughs> ceny opału, tak? Ceny opału się zmieniły, opał poszedł strasznie do góry, czyli tamten film jest po prostu nieaktualny, zarówno pod względem kosztów ogrzewania, jak i pod względem ilości spalonego peletu, bo w, zazwyczaj w, w sezonie grzewczym paliłem cztery tony i to mi spokojnie wystarczało, jeszcze w lato grzałem wodę yy, użytkową, a w, w tym sezonie spaliłem pięć ton, dlatego bo mam dodatkowo siedemdziesiąt metrów poddasza do ogrzania, tak? Czyli to jest jakieś sto sześćdziesiąt pięć metrów. Jest jeszcze garaż, ale tam w, w garażu to ten grzejnik no nie zawsze chodzi, tak więc, tak więc no nie, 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 nie liczę go, tak, prawda? I teraz tak, główna taka moja rozkminka dzisiaj, no to jest tego typu, czy zostawiać ten kocioł, bo kocioł ogólnie jest no, dobrej klasy, jest to kocioł w ogóle czwartej klasy, tak, czyli mam dodatkowy ruszt do palenia jakimś tam paliwem zastępczym, na przykład drewnem, no w instrukcji jest napisane, że mogę drewnem palić, ale myślę, że węgiel też się nada, czy tam przykład jakieś, nie wiem, butelki, czy jakieś śmieci, tak, no to tym można <laughs> palić, nie no, żartuję oczywiście, ale no jest jakaś alternatywa, tak. Głównie moje obawy są takie, że no wiadomo, tak, sytuacja wiadomo jaka, ktoś tam zakręca kurek i jesteśmy w, w ciemnej D, tam gdzie pies ma pod ogonem. A z drugiej strony mamy jakiś drugi gazociąg, który się buduje, mamy jakieś tam stacje do regasyfikacji i tak dalej, i tak dalej, ale nie słyszałem o żadnym kontrakcie i tak naprawdę no nie wiemy, na czym stoimy. No i nie wiem, jak to będzie dalej, tak? Takie, takie właśnie mam rozmyślania, a szkoda, bo jakbym był pewny, że to będzie w miarę ta cena stała, no to ten kocioł bym sprzedał, bo już dwóch znajomych się pytało i, i prosiło mnie, że jeżeli tam będę go sprzedawał, żebym rozważył, żeby po prostu no, sprzedać go im. Tak więc no E, taka rozkminka. I teraz tak, przypomina mi się pewna sytuacja, e, której e, no, starsi, młodsi widzowie mogą nie pamiętać, aczkolwiek starsi, którzy się nie interesowali i nie, nie doświadczyli tego, też tego nie pamiętają. Ja pamiętam, chociaż byłem młody wtedy, bo chodziłem do podstawówki, ale miałem ojca hydraulika. I mój ojciec, no z racji tego swojego zawodu, no to też w domu jakieś rozmowy się toczyły o pracy i tak dalej. Pamiętam, był taki boom na kotły olejowe, na olej opałowy. Był boom, było kilka lat tego boomu i kilka lat modernizacji tych kotłowni. Wszyscy olej opałowy, bo to jest super źródło, tanie, ekologiczne, czyste, tak, no bo wchodzisz do kotłowni, naciskasz guzik i, i jest wszystko ok, tak, nie musisz wybierać popiołu i tak dalej, i tak dalej. Czyli no przeskok technologiczny jak najbardziej na plus. Ale y, sprawa wyszła w ten sposób, że y, właśnie jak już te kotłownie zostały pomodernizowane, no to cela, cena oleju opałowego poszła kilkaset procent y, do góry. Y, Kilkaset procent do góry. Y, I ludzie niestety no, musieli z powrotem coś z tym zrobić, tak? Czyli przechodzili sobie na jakieś tańsze źródła ogrzewania. I moim zdaniem, taką właśnie mam zagwozdkę, że historia lubi się powtarzać. I dzisiaj jesteśmy świadkiem, gdy zewsząd otaczały nas właśnie programy Czyste powietrze, dotacje do, do kotłów śmieciuchów, tak żeby powymieniać i tak dalej, i tak dalej. I nagle, jak już bardzo dużo ludzi powymieniało sobie te kotły, zrezygnowało z kotłów węglowych, pyk, cena gazu <laughs> do góry. Ja wiem, że to jest jakaś tam mega gruba polityka, nie będę się w to zagłębiał, bo każdy ma jakieś swoje przemyślenia, ja też mam swoje, nie, nie będę się tutaj z nimi yy, dzielił do was, bo to też nie o to chodzi. Yy, aczkolwiek no, wydaje mi się, że coś tutaj jest po prostu nie tak. Tak, tak po prostu takie mam rozkminki, że, że historia się ta powtarza i, i niestety, niestety coś tu jest nie tak. I tyle. E, to wam <laughs> chciałem powiedzieć w sumie. I cały czas mam zagwozdkę właśnie, czy zostawić ten kocioł, czy nie zostawić. Jeżeli macie ochotę, oczywiście możecie się wypowiedzieć w komentarzu pod filmem, tak, co powinienem zrobić. Czy zostaw sobie dla bezpieczeństwa, czy olej to idź w błękitne paliwo na sto procent. E, I również jeżeli, no nie wiem, może ten film będzie takim kompendium wiedzy dla no, przyszłych inwestorów, to możecie również pod tym filmem opisać, z jakiego źródła ciepła korzystacie w domu, jeżeli mieszkacie w domu, i ile macie metrów tego domu, czyli powierzchnię do ogrzania i czym ogrzewacie, tak? Czy to jest pompa ciepła, gaz, czy, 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 czy tam coś jeszcze innego. Postaram się w ogóle zrobić ankietę na grupie Remont for You. E, też tam jest no, prawie trzydzieści tysięcy ludzi, kogo tam nie ma, to serdecznie zapraszam. E, też zrobię taką ankietę, kto czym ogrzewa, może zrobimy jakieś takie, nie wiem, no, Informacje, no głównie, <laughs> głównie w sumie mnie to ciekawi, jak to tam idzie, a naprawdę no w, gdzieś tam czytając jakieś fora budowlane i czytając jakieś komentarze pod różnymi filmami i tak dalej, i tak dalej, można się czasami pogubić. Tak więc y, warto by było to mieć w jednym miejscu. I tyle. E, tak więc no, wracając do tematu, będzie e, zmiana kotłowni, będą przeróbki. Mam nadzieję, że na lepsze, mam nadzieję, że e, będzie ogrzewanie nieco tańsze niż peletem e, i mam nadzieję, że w sumie nie pójdę z torbami, jeżeli bym wyrzucił e, ten kocioł. I tyle. E, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie.